Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, jak co czwartek spotykamy się na premierce, a raczej na wznowie zdrapeczki za pięć złotych dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Z tego, co mi wiadomo, ta zdrapeczka w sprzedaży już była, dlatego mówię wznowa, ale ja jeszcze nie miałam okazji jej drapać. Także, tak jak mówiłam, zdrapeczka o wartości pięciu złotych. Szukamy wygrywających liczb bądź sejfu. No niestety znowu nie pomyśleli, sejf nam niczego nie pomnaża, jedynie wygrywamy przypisaną kwotę. Stopni wygranych mamy dziesięć, zwrocik no to jest minimalny stopień, dziesiąty i stopień pierwszy, główna dwieście pięćdziesiąt tysięcy, których pewnie, e, nawet nie nadrukowali, ale to się okaże. Zdrapeczek, kochani, mamy dziesięć, inwestycja pięćdziesiąt złotych. Numerki wybierałam sama, mam tu czterdzieści dziewięć, jeden, dziewiętnaście, dwanaście, pięćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwa, trzydzieści trzy i czterdzieści dwa. Także tak jak mówiłam, pięćdziesiąt złotych zainwestowane. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, czy passa dobrych premier znów <laughs> dalej trwa, czy nie. No nie można ponoć stale wygrywać, także zobaczymy, co my tu mamy. Ja trzymam, kochani, kciuki za Was wszystkich, za wszystkich drapiących na kanale czy poza. Wizualnie zdrapeczka mi się nie podoba, ale najważniejsze są wygrane. No i szukamy takich liczb jak szesnaście, trzydzieści cztery, trzy i dwadzieścia cztery, zdrapeczka z numerem czterdzieści dziewięć. A mamy szósteczkę, no niestety, trzynastkę. O proszę, jest wygrana, mamy safe, super, nie będzie zera, kolejna wygrana trójka, wow, kolejny safe, dwunastka, osiemnastka, siódemeczka, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, kolejna wygrana i dziewiętnaście, czyli jednak premierki jako taką nie lubią. <laughs> I co my tu mamy? Mamy pięć złotych, dziesięć złotych, pięć złotych i pięć złotych, tak? dwadzieścia pięć złotych. Zaraz sprawdzimy, czy można tyle wygrać, czy coś pominęłam. Nie, dwadzieścia pięć złotych. I zobaczcie, wkład pięćdziesiąt złotych. Na pierwszej zdrapce już mamy dwadzieścia pięć złotych, także już połowa wkładu odzyskana i to mi się podoba. Czyli można powiedzieć, jakby nie patrzeć, że passa trwa. I, i, i kontrolne, bo już połowę mamy. Także super, bardzo mnie to cieszy. Kolejna zdrapeczka numer jeden. I nasze wygrywające liczby to trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i szesnaście. A mamy dwanaście, szesnaście. Proszę, jest wygrana. Jest safe. No co tu się dzieje? Dwójka. Premiery, powiem Wam, nie lubią. trzydzieści pięć. Tylko później już sypią pustakami. dwadzieścia osiem, kolejna wygrana. trzydzieści cztery, trzydzieści, trzydzieści jeden, kolejna wygrana. siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia siedem, szósteczka, osiemnaście i dwadzieścia cztery. Także patrzymy. Mamy pięć złotych. Mieliśmy safe pięć złotych, pięć złotych, pięć złotych i czy coś jeszcze było? Tutaj pięć złotych. Czyli <laughs> słuchajcie, znowu mamy dwadzieścia pięć złotych. Ja cię sunę, kontrolne i, i, i. Gdzie są te kontrolne? Dokładnie, <laughs> słuchajcie. Kolejna zdrapeczka. Zdrapki są, słuchajcie, z tej samej paczki. I mamy w numerze jeden i w numerze czterdzieści dziewięć po dwadzieścia pięć złotych. Także mam jeszcze osiem zdrapek, a moja premiera, słuchajcie, już jest na zero. No, ja nie wiem, co się ostatnio dzieje. Jestem bardzo <laughs> zadowolona. Mam już premierę na zero, osiem zdrapek. Naprawdę, premiery mnie lubią. Premiery mnie, słuchajcie, lubią. Tylko później właśnie idą puste, ale naprawdę <laughs> super, jestem w szoku. Teraz drapeczka z numerem dziewiętnastym, mój dzień urodzin. Szukamy sześć, jedenaście, trzydzieści pięć i trzydzieści trzy. Zobaczymy, czy już reszta będzie pusta, czy coś będzie. Mamy trójkę, dwadzieścia, gadam znowu jak nakręcona, dwadzieścia dwa, osiem, trzydzieści, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, siedemnaście, proszę, kolejna wygrana jest safe, trzydzieści cztery, trzynastka, dwadzieścia osiem, czyli już mamy plusa, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden. Mamy piątala, jesteśmy już, jestem na plusie, kontrolne B B B. Powiem Wam, magia się ostatnio dzieje na tych premierach. Kolejna zdrapeczka o numerze dwunastym.
I szukamy takich liczb jak jeden, dwa, czternaście i siedem. A mamy szósteczkę, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, czwóreczkę, ósemkę, jedenaście, trójkę, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwanaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści i dziewiętnaście. To jest pierwsza zdrapka nasza przegrana o numerze dwunastym, kontrolne I P. Ale mówię, jestem już na plusie, także mnie to nie martwi. Zdrapeczka o numerze pięćdziesiątym i wygrywające liczby dwa, szesnaście, trzydzieści cztery i dwanaście. A mamy jedyneczkę, dwadzieścia, jedenaście, trzydzieści dwa, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, siedem, szósteczka i dwadzieścia cztery. No już teraz jest wysyp pustaków i H, ale mówię, nie będziemy się przejmować, bo plusa tak czy siak już mamy. Zdrapeczka numer dwadzieścia dziewięć i wygrywające liczby dwanaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy i trzynaście. A mamy dwadzieścia, osiemnaście, trzydzieści pięć, jedyneczkę, siedemnaście, czternaście, osiem, siódemka, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy. Jest safe, słuchajcie, plus będzie większy, jedenaście, dwadzieścia dziewięć i szesnaście, a tu mamy pięć złotych, super. No i tak można drapać, słuchajcie. Szok. B B, dokładnie, B B jest na pięć złotych. Kolejna zdrapeczka numer piętnaście i wygrywające liczby dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć i sześć. A mamy jedenaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, czwórka, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, siódemeczka, dwadzieścia dwa, ósemeczka, trzynastka, trzydzieści dwa, dziewięć i jeden. Ta zdrapeczka jest pusta. Kontrolne N H J. Kolejna zdrapka numer dwa i wygrywające liczby to trzydzieści, dwadzieścia trzy, trzynaście i dwa. A mamy trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, trójeczka, jedenaście, dwadzieścia sześć, ósemeczka, trzydzieści dwa, jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, czternaście i siedemnaście. Także ta zdrapka jest pusta. H P kontrolne. Przedostatnia zdrapeczka numer trzydzieści trzy i wygrywające liczby to dwanaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy, a mamy dwadzieścia trzy, dwójeczka, dziewiątka, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, siedemnaście, dwadzieścia, trzydzieści cztery, trzydzieści, jedenaście, dwadzieścia siedem, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć i jeden. Także ta zdrapeczka też jest pusta, P E B. I ostatnia zdrapka numer czterdzieści dwa. Czy ona coś dołoży, czy już nie? Wygrywające liczby to dziewięć, dwanaście, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć. A mamy dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, jest safe, super, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, szósteczka, siódemka, jedynka, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, czternaście, trzynaście i trzydzieści. Pod sejfem standardowy piątal, ale super, B B. Przechodzimy do przyjemnego podsumowa-, podsumowania, bo znowu ktoś napisze, że się wysłowić nie potrafię. Słuchajcie, na dziesięć sztuk Na pięćdziesiąt złotych pięć zdrapek, słuchajcie, wygrało i pięć przegrało. To są pustaki. Pustaki numer trzydzieści trzy, dwa, piętnaście, pięćdziesiąt i dwanaście. A wygrały zdrapeczki o numerze czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć i jeden. W jedynce i w czterdzieści dziewięć mamy po dwadzieścia pięć złotych, czyli pięćdziesiąt złotych. Tu piątale pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych na wydane pięćdziesiąt, czyli jestem piętnaście złotych na plusie. Mały, ale plus, to jest najważniejsze. piętnaście złotych zarobiłam, tak? Prosto polską mówiąc. Także bardzo mnie to cieszy, premiery dalej mnie lubią. Ja trzymam kciuki, kochani, za Wasze premierki. Zostawiajcie łapeczki, jak Wam się podobały. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Pa, pa, pa.